jest wszystkim. Dziś relacja z 7 dnia wojny na Ukrainie. Zapraszam do oglądania i komentowania. Zgadza się. Wojna trwa już tydzień i okazała się porażką przede wszystkim wizerunkową ze strony Rosji. A jak sytuacja wygląda operacyjnie? Myślę, że obecną sytuację można spokojnie nazwać ciszą przed prawdziwą nadciągającą burzą. Jasnym jest, iż gra toczy się o zajęcie największych kluczowych miast. I tak Rosjanie sukcesywnie dalej próbują domykać okrążenie Kijowa od zachodu, stale toczą tam walki z Ukraińcami. Jednak trzeba sobie jasno powiedzieć, mimo iż rosyjska logistyka nie pracuje tak jak powinna, a Ukraińcy wcale im tej pracy nie ułatwiają, to pod Kijów nadciąga coraz więcej jednostek zaopatrzenia i nie są to już tylko jednostki WDW pełniące rolę wojsk zmechanizowanych. Można powiedzieć, że naciągają również kolejne jednostki, w tym prawdopodobnie pancerne. Jednym zdaniem można powiedzieć: Rosjanie umacniają się na zachodniej stronie Kijowa. Sam Kijów przygotowuje się do natarcia, m.in. przez ustawianie specjalnych zasieków mających uniemożliwić przejazd pojazdom opancerzonym. Jeśli chodzi o wschodnią część Kijowa, natarcie od północy jest dalej zatrzymywane na wysokości Czernichowa, gdzie toczą się walki. Każdorazowo prowadzące do odbicia się Rosjan od miasta. Jeśli chodzi o zapędy Rosjan szturmujących Kijów z linii Kurska, Rosjanie zostali zmuszeni do cofnięcia się. Kijów od wschodu nie posiada naturalnej liczb, linii obrony czy dużych miast, przez co zawodowe wojska ukraińskie prowadzą na tym froncie klasyczną walkę manewrową: z podjazdami, atakami od flanki oraz organizując zasadzki, i nękając wojska przeciwnika dodatkowymi cierniami w boku owego natarcia na Kijów, czyli miastami Pyrłuki oraz Nierzyn, gdzie Ukraińcy zorganizowali obronę i nie dali się pokonać. Zarówno Kijów, Sumy jak i Charków są pod ostrzałem artylerii, można powiedzieć stale. Toczą się również o nie walki, które mimo wszystko straciły na intensywności. Zdaje się, jakoby Rosjanie przenieśli ciężar uderzenia na front krymski, gdzie odnoszą sukcesy. Ale zanim o tym warto wspomnieć, iż Rosjanie upodobali sobie ostrzał anten telewizyjnych, czego celem ma być odcięcie znacznej części Ukraińców od informacji, których oglądanie znacznie podnosiło im morale i wzmagało opór. Jeśli chodzi o Front Wschodni, czyli Republiki Donieckie i Ługańską, tutaj również nie układa się pomyśli Ukraińców. Republice Ługańskiej, aby uniknąć zamknięcia w kotle, znaczna część jednostek wycofała się prawdopodobnie pod osłoną nocy. Stąd Rosjanie poczynili na tym froncie pewne postępy. Jednak nie jest to pokonanie tamtejszych jednostek ukraińskich, a jedynie ich odwrót. Z całą pewnością jeszcze się Rosjanom odgryzą. Jeśli chodzi o front południowy, nazwijmy go frontem krymskim, tutaj sytuacja jest najgorsza. Walki toczą się o Mariupol, zarówno na przedmieściach od wschodu jak i od zachodu miasta. I to prawdopodobnie tutaj będzie skupiać się główny ciężar uderzenia Rosjan. Przebijają się oni również na Zaporoże, gdzie są powstrzymywani w miejscowościach takich jak Tokmak oraz Wasiliewka. I najtragiczniejsza informacja, padł Heresoń. Rosjanie przybili się na zachodnią stronę Dniepru i otoczyli miasto. Prawdopodobnie wytoczyli oni również uderzenia, w wyniku czego kontrolują oni główne budynki administracji miejskiej, oraz swobodnie się po nim poruszają. Z Hresonia będą wytaczali kolejne uderzenie na Mikołajów oraz Odessę. Odessę, wokół której manewry prowadził rosyjski okręt, który został ostrzelany nieznaną bronią i prawdopodobnie znacznie uszkodzony. Mimo to sytuacja na froncie krymskim jest tragiczna. A po uderzeniach na Mikołajów oraz Odessę można się spodziewać uderzenia na północ, wzdłuż linii Dniepru, które mogłoby. Wspomóc oblężenie Kijowa. Jak wspomniałem, wszystko wskazuje, iż ciężar warg przenosi się na południe, a dotychczasowe oblężenia takich miast jak Sumy, Hereson, Czernichów czy Kijów będą toczone za pomocą artylerii i walk podjazdowych. Z pozytywów ukraińskie lotnictwo dalej funkcjonuje, czego nie spodziewał się chyba nikt. Znaczne sukcesy odnoszą też drony Bayraktar, które nękają kolumny wroga na tyle skutecznie, i doczekały się własnej piosenki, do której link umieszczę w opisie. Nawet wpada w ucho, przy dołączeniu Ukrainy do Unii Europejskiej warto byłoby rozważyć jej kandydaturę na Eurowizji. A tak bardziej na poważnie, sytuacja Ukrainy stale się pogarsza. Ich opór jest godny podziwu, tak jak godnym podziwu są porażki i brak morale Rosjan, porzucanie sprzętu, poddawanie się całych oddziałów, braki w zaopatrzeniu choćby w paliwa ciekłe. Warto również wspomnieć, iż Ukraińcy zdobyli trzy czołgi T-80BWM, które są głęboką modernizacją T-80BW i należą do najnowszych czołgów Federacji Rosyjskiej. Nie jest znana również sytuacja Białorusi. Pojawiają się doniesienia, iż wojska białoruskie oficjalnie dołączyły do inwazji, jednak nie jest to nic potwierdzonego. Sam Łukaszenka dalej twierdzi, iż wojska białoruskie nie uczestniczą w tej inwazji, w tej wojnie. Być może jest to po prostu podgrywka, ponieważ Białoruś może czuć presję świata i obawiać się kolejnych sankcji. Warto również wspomnieć o kolejnych dostawach uzbrojenia. Dotarła broń m.in. z Niemiec oraz Estonii i są to głównie pociski przeciwpancerne. Swoje wsparcie okazała też Turcja, która dostarczyła Polsce, a Polska przekazała Ukrainie kolejne drony Bayraktar. Które i tak świetnie już spisują się w owym konflikcie. Myślę, że znacznym powodem do przekazania Bajrakterów jest fakt, iż jest to dla nich świetna reklama. Nieznana broń z Danii również została dostarczona na Ukrainę. A jeśli już mówimy o broni, Polska, a konkretnie Polska Agencja Uzbrojenia, poinformowała o fakcie istotności broni przeciwpancernej, dostrzegli oni fakt, jak doskonale ta broń spisuje się na Ukrainie co może zwiastować kolejne zakupy najpewniej w ramach pilnej potrzeby operacyjnej w celu pozyskania tej broni próby pozyskania polskiej broni przeciwpancernej ogólnie broni przeciwpancernej dla Polski mają miejsce z mniejszą lub większą intensywnością już od 2014 roku posiadamy wyrzutnie Spike oraz Javelin jednak umówmy się nie są to liczby, które byłyby Wystarczające dla wojska polskiego. Kolejnym ewenementem tej wojny, można powiedzieć, są sytuacje, w której rolnicy dostarczają porzucony przez Rosję sprzęt armii ukraińskiej. Stało się tak ostatnio z czołgiem, który został skradziony przez Romów oraz z kilkoma czołgami, które zostały przejęte przez Ukraińców. Jednak sytuacji, w której rolnicy traktorami holują wyrzutnie Tor 2M, jeszcze nie było. A i takie sceny mają miejsce na Ukrainie. Na koniec, jeszcze raz, na pewnie nie ostatni raz, pragnę uczulić na informacje o ostrzałach artyleryjskich. Prawdopodobnie każdy z tych ostrzałów jest prowadzony celowo i obliczony na to, aby dowiedziała się o tym opinia publiczna, zwłaszcza ukraińska, o tym, żeby byli oni wzburzeni faktem ostrzelania szkoły, przedszkoła czy ogólnie centrum miasta. Mają oni bitnym faktem wzburzeni i mają oni faktem przerażeni. Ma to na celu przede wszystkim obniżenie morale armii ukraińskiej, więc do takich scen najpewniej będzie dochodziło coraz częściej. To tyle z mojej strony. Jutro postaram się zmontować bardziej obszerny materiał. Tymczasem dziękuję za zobaczenie tego. Zachęcam do obejrzenia innych moich materiałów oraz dokumentowania. Z chęcią poznam Wasze zdanie. Trzymajcie się.